W dzisiejszym odcinku zbadamy kolejny element naszego muzycznego języka, którym będą podstawy zapisu nutowego. Dzięki opanowaniu umiejętności czytania i zapisywania nut będziecie w stanie odczytywać zarówno utwory skomponowane 400 lat temu, jak i współczesne kompozycje waszych ulubionych artystów. Ponadto będziecie mogli utrwalać i rozpowszechniać swoje utwory dla innych. Zaczynajmy! Na początku pokażę Wam, jak to się stało, że obecnie do zapisywania nut używamy kropek i kresek. Musimy na chwilę cofnąć się do średniowiecza. Pamiętacie, jak mówiłem, że ludzie śpiewali naśladując ruchy kantora? Okazuje się, że z biegiem czasów wymyślili sposób, aby odwzorować i uwiecznić je na papierze. Do tego celu używali dość fikuśnych znaków, które nazywamy neumami. Przybierały one najróżniejsze kształty, a każdy z nich informował wykonawcę o ilości dźwięków i kierunku, w którym należy je zaśpiewać. Nie był to precyzyjny zapis, dlatego postanowiono zapisywać dźwięki na liniach, co pozwoliło dokładnie określać ich wysokość. Podczas wykonywania muzyki jednogłosowej kantor był w stanie dokładnie pokazać, co i kiedy należy zaśpiewać. Lecz wraz z rozwojem muzyki w utworach zaczęły pojawiać się kolejne głosy i pokazanie wszystkim, w jaki sposób mają śpiewać, stało się niemal niemożliwe. Ludzie musieli wymyślić sposób, aby określić czas trwania dźwięków. A skoro o czasie mówimy, to może użyjemy ciekawego porównania. Albert Einstein w opracowanej przez siebie teorii względności odkrył, że trzy wymiary przestrzeni nie są wystarczające do opisania rzeczywistości. Zauważył, że czas i przestrzeń stanowią jeden nierozerwalny byt nazywany czasoprzestrzenią. W muzyce jest bardzo podobnie. Sama wysokość dźwięku opisanego na pięciolinii nie wystarczy, bowiem tak jak czas i przestrzeń są połączone w jedno, tak wysokość i czas jego trwania są ze sobą ściśle połączone. Zobaczcie, z czego zbudowana jest nuta. Jeśli posiada tylko główkę, nazywamy ją całą nutą. Gdy dodamy do niej laseczkę, wtedy staje się półnutą. Jeśli zamalujemy główkę nuty, staje się ona ćwierćnutą, a po dodaniu chorągiewki otrzymamy ósemkę. Gdy dodamy drugą chorągiewkę, otrzymamy szesnastkę. Każda kolejna chorągiewka skraca nutę o połowę. Nie ma ograniczeń w dodawaniu chorągiewek, jednak bardzo krótkie nuty nie mają praktycznego zastosowania. Co ważne, zapisując nuty na pięciolinii, te zapisywane do trzeciej linii mają laseczki pisane w górę, a od trzeciej linii laseczki rysuje się w dół. To, co musicie zapamiętać, to to, że zapis rytmiczny nie mówi nam, ile sekund trwa dana nuta, tylko pokazuje nam proporcje długości trwania nut między sobą. A co to dokładnie oznacza? Dokładnie tyle, że każda kolejna nuta trwa dwa razy krócej od poprzedniej. W trakcie trwania jednej całej nuty możemy zagrać dwie półnuty lub cztery ćwierćnuty i tak dalej. Ktoś może powiedzieć, że szesnastki to na pewno trzeba grać bardzo szybko. Owszem, w szybkim tempie mogą być niezwykle szybkie i trudne do wykonania, natomiast w wolnym tempie może okazać się, że są to bardzo spokojne i powolne dźwięki. Czas w muzyce jest niezwykle istotny. To, co przedstawiliśmy Wam w tym odcinku, to zaledwie czubek góry lodowej, którą będziemy dalej wspólnie eksplorować w tej serii. Jeśli jesteście ciekawi, w jaki sposób muzyczny chaos można opanować za pomocą metrum, taktów oraz pauz, wypatrujcie kolejnego odcinka już wkrótce. Do zobaczenia!